Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jak Państwo wiecie, ja rzadko kiedy nagrywam filmy teraz, od tego jest Pan Jacek, ale dzisiaj sytuacja zmusiła mnie do tego, są dwa powody. Pierwsza sprawa to mamy nową stronę internetową www.2rp.info.pl i tam na tej stronie są poumieszczane wszystkie dekrety, będą jeszcze inne dekrety, gdzie zaistniały olbrzymie zmiany. I jest tam jedno, jedyne konto, które jest ważne, natomiast na to poprzednie konto, jeżeli będziecie Państwo wysyłać, to niestety nie będziemy tego odbierać, będziemy odsyłać z powrotem. Z uwagi na to, że zaistniała zupełnie nieprzewidziana sytuacja, no ale jak to w życiu jest. Ale to tyle z takiego szybkiej informacji. Proszę Państwa, to, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych w czasie pobytu pana Dudy i pana Tuska, chodzi tutaj o ten samolot. Ta informacja była już wczoraj, właściwie to przedwczoraj, o tym rozmawialiśmy w ścisłym gronie i całe szczęście się stało, że ten samolot nie odleciał, bo byłaby rozrywka z tragedii smoleńskiej. Tak, proszę Państwa, byłaby. Ale chcę odnieść się do wypowiedzi i spotkania z panem Bidenem, również komentarz, który był wydany przez premiera Węgier, pana Orbana, i przez setki innych ludzi. A zatem, szanowni Państwo, 2 miliardy dolarów na zakup helikopterów Apache. Prawdopodobnie dostaliśmy taki kredyt. Czy one kiedykolwiek w Polsce wylądują, to jest trudno powiedzieć, bo najprawdopodobniej nie. To jest kolejna fikcja, tak jak TKPO 600 miliardów złotych. Nie jesteśmy ujęci nawet na przyszły rok. Już nie mówię o tym roku. Ale to taki szczegół tylko. Natomiast to, co powiedział premier Orban, że rząd polski powinien spotkać się z przyszłym prezydentem, czyli z panem Trumpem, Zaczął po prostu śmiać się. Ale to jest premiera Węgier, sprawa, czy się pomylił, czy nie, to zobaczymy, ale myślę, że miał rację. Węgry chcą również najprawdopodobniej wystąpić z kołchozu unijnego. Polska ma być tej Unii Europejskiej takim króliczkiem doświadczalnym. Jak to się potoczy, zobaczymy. Bo w każdym bądź razie, szanowni państwo, dokumenty niektóre, co zostały podpisane w Waszyngtonie, nie są ujawnione i nie mogą być ujawnione. Zresztą nie dziwię się, bo porozumienia i stosowne wnioski to one nie są dla publicznej wiadomości. Kiedyś mówiłem, że mamy bardzo duże wsparcie właśnie w Stanach Zjednoczonych u dużej grupy senatorów, właśnie senatorów Donalda Tuska. Zresztą jak Donald Trump był ostatnio w Warszawie, gdy objął funkcję prezydenta, to Państwo wiecie, że było nasze krótkie spotkanie, ale było. Co ja na to? Nic, proszę Państwa. Czekamy na wydarzenia, które będą miały miejsce. Jeżeli chodzi o pana Tuska, no cóż, no stało się to, co się stało. Tutaj jest bardzo dużo nieciekawych spraw, o czym nie chcę mówić, bo to mnie nie dotyczy, nie interesuje. Natomiast my działamy, bardzo duże zmiany zaistniały i będą jeszcze inne. Nie będziemy mówić o żadnych sprawach, które są bardzo niebezpieczne. Ważne, że prezydent je zna, a mamy kontakt ze Stanami Zjednoczonymi, senatorami i to bardzo dobry, bardzo dobry. Drodzy Państwo, czy będzie wojna? Otóż, jeżeli będzie w przeciągu 6 miesięcy, no to trudno, a to nie mamy wpływu. Polska przystępuje do tej wojny, zresztą to wynika z rozmów i ze spotkania w Nowym Jorku, w Waszyngtonie. A Nowy Jork Jest otwarty dla Polski, bo jest otwarty. Szczegółów nie będziemy mówić, bo nie możemy mówić o pewnych kulisowych wydarzeniach, które miały miejsce. Natomiast prawdopodobnie prezydent Stanów Zjednoczonych odejdzie być może wcześniej nawet z tego urzędu, bo tak naprawdę on tam już niczym nie rządzi. Tam jest grupa ludzi, która nim rządzi. No nie dziwię się, człowiek schorowany, bardzo schorowany, ledwo co chodzi. W gorszym stanie jest, jak Breżniew był, podejrzewam, tamten jeszcze mówił, a ten mówi to, co się nauczy, co ma powiedzieć. Na tym się jego interes kończy jako prezydenta. To nie znaczy, żebym ja miał jakieś aluzje do pana Bidena. Nie, absolutnie. My jesteśmy narodem pokojowym, spokojnym, opanowanym. Nie wnikamy w kalendarz, kto ile ma lat. Ważne, żeby był dobrym człowiekiem, sprawiedliwym człowiekiem i wiedział, w którym kierunku iść. Bo ta wojna, proszę pamiętać, że zostanie rozpętana, to będzie rozpętana przez Polskę. Co my mamy wspólnego z Ukrainą? <clears throat> Nic z tą wojną, która jest na Ukrainie. Absolutnie nic. Na pewno nie damy żadnego wojska polskiego, tak jak to zrobił, powiedział premier Węgier. To samo powiedział premier Słowacji. To jest wojna nie słowacka, ale wojna Ukrainy z Rosją. Wiecie Państwo, że Ukrainy nigdy nie było, była tylko Rosja i Polska, chociaż jest tam taki mały wycinek Siczy Kozackiej. I nic poza tym więcej. My wrócimy do tej granicy naturalnej. Zresztą w Rosji mówi się już bardzo głośno. Zresztą, jak Państwo pamiętacie, wielokrotnie Gorbaczow nam oddawał Ukrainę, nie tylko Gorbaczow, bo wszyscy prezydenci, Władimir Putin również, tam był na tym spotkaniu pan Tusk i pan minister spraw zagranicznych obecny Radosław Sikorski i on to opublikował. Ale to jest jego sprawa. Proszę Państwa, źle się dzieje w państwie polskim. My szukamy wrogów na zewnątrz, ale my tych wrogów mamy wewnątrz. I to są najgorsi wrogowie, jacy tylko być mogą.
Mam nadzieję, że wywiad, kontrwywiad wyłapie tych wrogów i w sposób należyty ich osądzi, czyli staną przed Trybunałem Narodowym. Nie można obrażać nikogo, zwłaszcza głów państwa, w żadnym wypadku. Nie wolno tego robić. No ale u nas jest to wszystko możliwe, politycy to robią. O, nie będę wymieniał nazwisk, bo po co? Państwo doskonale wiecie kto. Ale tak jak powiedziałem, sytuacja jest bardzo napięta. Bardzo napięta. W Łodzi szyje się bieliznę osobistą dla kobiet, dla mężczyzn, jak i mundury. Jest to przygotowanie wysłania polskiego wojska na Ukrainę. Proszę Państwa, tam jest po wojnie. Tam już nie ma nic. Żołnierze rosyjscy strzelają do tych biednych chłopaków 17, tam 18, a podobno i w młodszym wieku, bo cóż, no, mają taki obowiązek. Tą wojnę trzeba przerwać. Prezydent Trump powiedział wyraźnie, w przeciągu 2 dni wojna się zakończy. Ale Unia Europejska i niektóre wrogie państwa, zresztą Stany Zjednoczone, dzisiaj idą na wybicie narodu polskiego. Nie jest to ciekawe, nie jest to przyjemne, nie będę się rozwodził. No w każdym bądź razie dobrze, że Andrzej Duda nie było powtórki ze Smoleńska. Kulisy tej sprawy są znane, jak to się stało, ale to nie mnie mówić, to powinny media powiedzieć, to powinien powiedzieć Andrzej Duda. Nie skryć tego. I dlaczego to miało się wydarzyć? Chyba jesteście na tyle mądrzy, że wiecie, o co chodziło. Nie mnie o tym mówić. Wracając do rolników, proszę Państwa, prawda jest taka, że związki rolników, one to jest to samo, co Ministerstwo Rolnictwa. Te protesty, one nic nie dadzą, bo to już zostało postanowione w Unii Europejskiej o likwidacji rolnika polskiego, o likwidacji wszystkiego, co się rusza, mam na myśli zwierzęta. Za chwilę przyjdzie kolej na wycinanie sadów i likwidację produkcji warzywnej. Takie są dyrektywy. To się nazywa Zielony Ład. Szanowni Państwo, nigdy nie nastąpi Zielony Ład. Niech oni o tym Zielonym Ładzie powiedzą w Stanach Zjednoczonych, a zwłaszcza w Teksasie.
A proszę pamiętać, że Teksas jest bardzo dobrze uzbrojony. Oni broń noszą na wierzchu, jak to kiedyś kowboje nosili, tak oni to dzisiaj noszą. Jaki policjant, czy jakie wojsko stanie przeciwko nim? Żadne, bo dojdzie do wojny domowej. I chcę wam jeszcze powiedzieć jedno. Proszę uważać w Polsce, bo jest już bardzo dużo prowokatorów, jak państwo sami zauważyliście, co było pod Sejmem. Są to policjanci, którzy oni wywołują burdy. Oni wywołują burdy. I to haniebne burdy. Leją tych biednych rolników pałkami, gazują, etc., etc. To było pokazane jawnie, jak policja wróg wyrywała i rzucała. A później uciekali tam w kordon tej policji, bo rolnicy chcieli tam po prostu dać im w pieprz, krótko mówiąc. Dobrze, proszę Państwa, także reasumując, mamy nową stronę, całkowicie nową stronę. Bardzo duże zmiany zaistniały u nas, w naszej organizacji. To zmiany są dla narodu polskiego. Śledźcie tą stronę, tam będą bardzo ciekawe informacje i komunikaty, będą dokumenty, które powinniście sobie drukować, bo one się wam naprawdę przydadzą. Ja dziękuję wszystkim hejterom. Im więcej was jest, tym większe mam zadowolenie, ponieważ wszyscy trafiacie na odpowiednią listę, a w najbliższym czasie ta lista zostanie nie tylko opublikowana, ale wydarzy się wiele, wiele innych spraw. W każdym razie proszę pamiętać, że zarówno Rosja, Ukraina, Białoruś, jak Polska i nie tylko, my jesteśmy suwerenami, a nie niewolnikami i to za kilka miesięcy wyjdzie na jaw. Dziękuję Państwu za uwagę, miłego dnia życzę i rozsyłajcie ten film wszędzie, gdzie tylko możecie. W każdym bądź razie dobrze się stało, że nie doszło do kolejnej katastrofy, jak to było w 2010 roku. Dzięki tylko jednemu z mechaników tego samolotu. Dziękuję bardzo.